P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
W Zamku w Lesku miało miejsce podpisanie listu intencyjnego określającego zasady współpracy pomiędzy Powiatem Leskim, Gminą Solina przy udziale spółki Polskie Koleje Linowe dotyczącej budowy w okolicach Leska parku rozrywki. Inwestycja to szansa dla rozwoju całej części południowo-wschodniej Polski.
I projekt Brama Bieszczad jest dla mnie w pewnym sensie kontynuacją tego, a nawet rozszerzeniem, nawet dużo większym, ale jest zasadny. Słuchajcie, no właśnie nawet Solina, ten nasz ośrodek tam pokazał, że ten region ma potencjał i jak najbardziej wa- warto go wykorzystać, wykorzystać w sposób taki właśnie jakościowy, bo, bo to, co widać, słuchajcie, te ludzie, którzy przyjeżdżają, nie wiem, ze Stanów, z Kanady, ja słyszałem takie opinie, jak przychodzą tutaj na ten ośrodek, to jakby są wręcz zaskoczeni, że tu powstało taka jakościowa atrakcja, nie? I to jakby naprawdę możemy się chwalić tym, no nawet na świecie, no nie mówiąc już o Europie. Także myślę, że ten projekt Brama Bieszczad, to, że on teraz nabiera realnego kształtu, no jest takim bardzo optymistycznym akcentem. To, że się tutaj spotykamy dzisiaj. To się nie wydarzy oczywiście za tydzień, bo, bo przed nami duża praca. Tutaj koledzy też będą mieć trochę do zrobienia i my po naszej stronie też sporo, ale myślę, że jak zaczynaliśmy z Soliną, to realność tamtego projektu nawet była pewnie mniejsza niż, niż Bramy Bieszczad, bo, bo już mamy tą, tą właśnie pierwszą e, taką przystań w postaci Soliny.
Polska spółka inwestuje w polskie regiony, inwestuje na Podkarpaciu. Świetna inwestycja, kolej gondolowa, która jest po prostu wielkim sukcesem i wcale się nie dziwię, że kolejne inwestycje są zapowiedziane też na duże pieniądze. Te wrota Bieszczad, te wszystkie centra turystyczne, rozrywkowe, które mają tutaj powstać, to jest duża, naprawdę duża rzecz, to jest przyszłość i rozwój tego regionu. To jest bardzo istotne, że te inwestycje będą właśnie tutaj realizowane, bo Bieszczady i cały rejon Bieszczad cieszy się coraz większym powodzeniem wśród turystów. Widać to na każdym kroku. Też jako samorząd województwa trzeba powiedzieć, inwestujemy tutaj, dużo inwestujemy w infrastrukturę, głównie w drogi, w szlaki turystyczne, w infrastrukturę turystyczną, szlaki rowerowe, które tutaj mają powstać. Tych inwestycji jest tutaj sporo. Razem to jest pewien, pewien, pewien zespół, zespół działań, które służą rozwojowi Bieszczad.
Tak jak pan wspomniał podczas tego spotkania, gmina Solina ma swoje pięć minut. No, kwestia w tym, żeby je wykorzystać odpowiednio.
No staramy się cały czas od dwóch kadencji robimy wszystko, żeby te, ten czas wykorzystać, ale fundamentem były sprawy, sprawy ekologiczne. Myśmy zamknęli praktycznie już Prace związane z budową oczyszczalni ścieków, sieciami kanalizacyjnymi. Praktycznie za chwilę gmina Solina będzie jedną z pierwszych gmin Podkarpacia w stu procentach skanalizowaną. Dzisiaj przyszedł czas na inne ważne tutaj wydarzenia. Elementem naszego programu szerokiego jest Bramy Bieszczad, jest już kolejka linowa, która funkcjonuje w Solinie, ale są kolejne rzeczy, które są zapisane w tym projekcie i to staramy się wspólnie realizować tutaj na szerszym polu już całego powiatu leskiego, a myślę, że nie tylko, bo ja ciągle Bieszczady traktuję jako coś większego, czyli powiat sanocki, powiat leski i powiat bieszczadzki. I tak musimy globalnie patrzeć, wtedy to przynosi jakieś, przyniesie jakieś efekty naszej działalności i ta turystyka będzie oparta o kilka atrakcji turystycznych, a o to nam przede wszystkim chodzi, żeby ten pobyt u nas w Bieszczadach łączył się z atrakcjami nie tylko na sześć pięć dni, ale na dziesięć dni. Wtedy turysta będzie miał prawo wyboru i będziemy atrakcyjni turystycznie.
Są to zadania, jeżeli wyjdą na naszym terenie, tak jak powiedział pan marszałek Piotr Pilch, epokowe. One zmienią, wyniosą nas na inny poziom rozwoju i życia w Bieszczadach, ponieważ zagospodarują Bieszczady przez cały rok. Są to inwestycje, mam nadzieję, że będą wspierane w najbliższym czasie przez wszelkie władze, zarówno krajowe, wojewódzkie, jak i te powiatowo-gminne, żeby to wyszło. Jeżeli będą wspierane, to wyjdą. Są to inwestycje rzędu kilkuset milionów złotych, które potencjalnie mogą się w najbliższym czasie wydarzyć na naszym terenie. Wielkie wsparcie, które otrzymaliśmy od pana marszałka Kuchcińskiego, dzisiaj pełniącego funkcję szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, od spółki, która jest spółką Skarbu Państwa, czyli Polskiego Funduszu Rozwoju, który jest właścicielem P K L-u, który, który jest zainteresowany dedykowaniem tutaj środków na nasz teren, województwa podkarpackiego, no i tutaj naszych skromnych wysiłków powiatowych, gminnych. Liczymy, że wszystko, co się dzieje w Bieszczadach, na tym skorzysta.
P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.